Cześć, tu Kuba. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w trzech odcinkach. Dwa z nich to bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz natomiast pokażę Ci, jak rozwiązać, rozwiązać przykład A. W zadaniu będziemy tworzyli pary liczb. Taka para ma się składać z liczby A i z liczby B. Liczbę A weźmiemy ze zbioru A, czyli spośród cyfr zero, jeden, dwa, trzy lub cztery. Natomiast liczbę B wybierzemy ze zbioru liczb pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To są cyfry, nie liczby. Liczby będziemy tutaj tworzyli, pary liczb. I teraz chcemy, aby iloczyn tych dwóch liczb był liczbą podzielną przez siedem. Zastanówmy się, jakie mamy tutaj opcje wyboru. Otóż, jeśli w miejscu literki A wstawimy zero, to w miejscu literki B możemy wstawić piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę lub dziewiątkę, bo zero razy pięć to jest zero, otrzymaliśmy liczbę podzielną przez siedem. zero razy sześć to zero, zero jest podzielne przez siedem. zero razy siedem podzielne przez siedem i tak dalej. Czyli tutaj mamy łącznie pięć możliwości wyboru, a raczej stworzenia takich par liczb. Następnie, jeśli na pierwszym miejscu wybierzemy jedynkę, to na drugim miejscu musimy ustawić liczbę, która jest podzielna przez siedem. Jeden z tych czynników musi być podzielny przez siedem, aby cała liczba była podzielna przez siedem, czy cały iloczyn, żeby był podzielny przez siedem. Więc tutaj mamy tylko jedną możliwość. Jeśli natomiast wybierzemy dwójkę na pierwszym miejscu, to tutaj możemy wstawić no, tylko i wyłącznie siódemkę. Tak? Tym drugim czynnikiem musi być liczba podzielna przez siedem. Czyli mamy jedną możliwość. Jeśli tutaj wybiorę trójkę, to tutaj muszę wstawić siódemkę, czyli mam jedną możliwość. Jeśli tutaj wybiorę czwórkę, to tutaj muszę wstawić siódemkę, też mam jedną możliwość. Teraz zliczamy wszystkie możliwości i podajemy odpowiedź. Mamy pięć dodać jeden, dodać jeden, dodać jeden, dodać jeden, czyli dziewięć takich par liczb. To jest odpowiedź. Za chwilkę w odcinku bonusowym pokażę troszeczkę inny, moim zdaniem fajniejszy sposób rozwiązania, dzięki któremu będziemy mogli wyznaczać szybciej takie pary.